Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian. Plan na ten film był taki, że pojawi się on na karcie na czasie, że to będzie film, którym wbije milion subów. Czy tak będzie, to zależy od was. Zapraszam do zostawienia suba. Wczoraj wydałem tysiąc sześćset złotych na pierwsze otwieranie w trakcie Team of the Year. Przełożyło się to na pięćdziesiąt tysięcy FIFA Pointsów. Serwery chodziły tragicznie. Czy Lewy trafił do mojego zespołu? Tak, ale wiecie, że nie z paczki. Tak czy siak zobaczcie, co trafiłem, bo jednak wydając tyle kasy chcę wam to wszystko pokazać. No i w tym odcinku zobaczycie też niebieskiego, najlepszego Roberta Lewandowskiego w akcji. Zaczynamy! Icardi wygasł, Icardi wygasł. Mamy karty Toty w paczkach. To oznacza, że Lewy, Mbappé oraz Messi są teraz do trafienia w paczkach. Paczki promocyjne. I zaczynamy od paczek za pięćdziesiąt tysięcy. Szansa na trafienie Toty mniej niż jeden procent. Próbujemy! O, fajerwerki, skipujemy, lecimy. Ciekawe, czy w którejś paczce, paczce będzie więcej niż procent na trafienie. Pope osiemdziesiąt trzy. Spróbujmy trafić walkout. Coś się dobrego musiało załadować. Uuu, walkoutu nie ma. trzydzieści ka? A ja reklamy puściłem przed tym, no nie. <laughs> Cześć wszystkim, obserwujcie. Ej ludzie, trzydzieści tysięcy widzów jest. Wchodzicie na mój kanał na YouTubie, P L K Damian, zostawiacie w tym momencie suba. Dobijmy do miliona tu i teraz, zróbcie to, zróbcie to. Jak nie subskrybujecie, zróbcie to, z konta babci, cokolwiek, zapraszam. Ło, o Jezu! Przewinąłem walkout. Van Dijk! Jest! Dobrze, że nie będzie miał toty, ale są pieniądze, na to czekaliśmy. Powolutku schodzą, przez cztery minuty zeszło sześćdziesiąt tysięcy paczek, nie dziwię się, bo to ledwo co się ładuje. Drugi walkout, Busquets? Nie, jakiś Niemiec, Esio, Hummels, osiemdziesiąt sześć. Dobra, na razie będziemy mieli ze sto tysięcy monet. Zaraz sprawdzę, ile Robert Lewandowski kosztuje na rynku, tylko chcę pootwierać wszystkie paczki w trakcie tych Lightning Round, choć nie zdziwię się, jak trochę ich zostanie. E, trzydzieści tysięcy widzów, ja pierdzielę, nie przypuszczałem, że to się uda. Ale jesteśmy blisko rekordu z początku gry. Myślę, że ten rekord może zostać pobity, jeśli trafię tutaj coś, bo Acuña, Portu to nie są karty, które nas satysfakcjonują. Paczki promocyjne, wracamy, jeszcze siedemdziesiąt... Nie no, wiecie co, tak jeszcze otworzę z dwie, trzy, ale chyba nie warto więcej, bo one nawet w pełni nie schodzą. I fajerwerki, J J Okocha. Trzech napastników, upewniam się, że to jest dobra paczka, osiemdziesiąt pięć plus. Będzie czy nie? Nie wiem, bo zobaczyłem niebieskie stroje. Przepraszam, naprawdę, przepraszam. Di Maria i Cavani, no cóż, no. Nie była to najmocniejsza paczka. Jest rekord, trzydzieści pięć koła. Trafienie Romelu Lukaku sprawiło, że mamy rekord na Twitchu. To spójrzmy na tego Kane'a. Aha. Halo? E A. No chcę wrócić. E A, ja chcę wydać pieniądze. No mnie nie wpuścicie? I jak tam paczki w sklepie? No mogę z dwie otworzyć jeszcze za pięćdziesiąt koła, bo może jest mało ludzi na serwerach, jest większa szansa na trafienie toty. trzy, dwa, jeden.
No znów pomin... Kto to był? Neymar czy... No halo! Nie dowiemy się. <laughs> Dosłownie godzinę później. Co trafiłem? Neymar czy... De Bruyne i Trencik! Fantastycznie! Pięknie, pięknie! Jestem na serwerach, witam wszystkich na czacie, dzieje się, lecimy z tymi FIFA Pointsami, wydajemy i trafiamy wreszcie toty, czas na pobudkę, czy będzie niebiesko, to jest y, taki normalny walkout, Kie... Insigne. Budzimy się, Maguire, Chiellini, ej, trafiłem w Chielliniego, czułem, że jest w tej paczce, dobrze, niech te FIFA Pointsy lecą i znów walkout, no wreszcie się to rozkręciło, tym razem Cancelo, no też będzie miał toty, De Bruyne, Cancelo, no mamy tutaj te niebieskie klimaty, ale my chcemy trafić kogoś, kto naprawdę jest w tej drużynie. Cyk, Matipa z szacunku nie quickselluje, reszta leci. Cześć wszystkim, dobry wieczór, pobudeczka. Zerujemy te F P ki, choć może jeszcze nie wiem, czy czekać, czy nie na... Oho, bez walkoutu, tragedia, P S, Ziyech. Duży walkout? Erling Haaland. O, inform! Wissam? Kto to jest? Co to jest? Mnie! No okej, wyróżniona karta. Może się okaże, że karty toty mają mniejszą wagę niż informy. Jordi Alba, Fabiański, dzięki za donate, później będę wszystko ogarniał. Znów Matip z szacunku na listę transferową, reszta Quixel. Choć jak mam coś trafić, to trafi. No na razie nie trafiam. Mm, Theo Hernandez, okej, pięć tysięcy może? Zawsze coś, zawsze są tu jakieś pieniądze i znów Mati, okej, z szacunku na listę transferową, Quixelujemy. Mm, kurde, kolejny co będzie miał toty. Cancelo trafiony, De Bruyne trafiony, Marquinhos trafiony, no... Bliżej być nie mogę. No chcę się wydrzeć, czekaliśmy na to. Dobra, Neymar, Neymar! Niepotężny. Anglia. Sancho osiemdziesiąt siedem. Trzech napastników osiemdziesiąt jeden plus. Okej, okej. Aubameyang, dobra. Trzech napastników osiem trzy plus. Brzmi dobrze. Pieniądze wróciły, kurde. O rany. Serio tutaj gorzej? Przed chwilą otworzyłem gorsze. No nic, nic, takie życie. Firmino i Grealish. Nie wiem, czy taka gorsza paczka. Okej, otwieramy te paczki z napastnikami. Może być też niewymienny lewy. Ło! Sadio Mane! Dobrze, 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 będzie do S B C. Jak na osiemdziesiąt jeden plus, mega traf. O, okej. Ekrany. Uuu! Neymar? Nie, co? Znów Lukaku? No ile można? Kurde, to jest ten niewymienny duplikat. Lecimy, zerujemy, dwadzieścia jeden K F P. Inform, Ben Yedder chociaż nie. O Boże, kurde Mitrowicz. O, ale jest Sterling chociaż, Thiago, De Vrij, Jorginho, Toty. Ta paczka solidna. Osiem paczek w sumie takich otworzymy. Czy to będzie historyczny moment? Nie, bo nie będzie nawet walkoutu. dziesięć lat.
Benka dajcie! Nie wiesz, znów ten nie. No lecą, lecą co chwilę te informy, to są jakieś pieniądze. Ale ja nie szukam dwóch informów, ja szukam najlepszych kart w grze, prócz informów Kier, Vela, przecież to jest wszystko na Quixel. Aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy chyba tych paczek dali. Ręce są w górze, by powiedzieć, że to jest! Oskar trafił dwie ikony, no to jest niemożliwe. I jej! Dawać! Busquets? Nie. Moreno, osiemdziesiąt sześć. Znów taki średni walkout. Yy... Frenkie de Jong, pierwszy raz trafiony przeze mnie w tym roku, osiemdziesiąt siedem oceny, powinienem dostać za niego piętnaście tysięcy. To jest ten moment, wierzymy. Ben Yedder chociaż. No gdzie, gdzie Immobile osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej? No za niego dobra. Chyba nadal nie przebije pięćdziesięciu tysięcy, jeśli chodzi o wartość karty. Ale jest to zawsze jakiś zawodnik. Jakiś <laughs> zawodnik, bo tylko tyle o nim mogę powiedzieć. Prócz niego znów Jorginho. trzydzieści trzy tysiące, trzydzieści pięć tysięcy za Immobile. Z kapturem dla widzów. Kylian Mbappé. Ja pi... Dobra ludzie. Pozostała jedna, jeden sposób na otwarcie paczki. Nosepack. Klasyk sceny fifowej. Jak się to naciska? Nie będę ukrywał, że byłem zdołowany po tych paczkach, bo jednak no, najlepszy traf to De Bruyne, Immobile oraz Van Dijk. Żadnej karty wartej więcej niż pięćdziesiąt tysięcy, nawet jakiegoś tam, wiecie, gównianego hero, czy nawet ikony wartej sto koła. Ale dlatego będziemy też codziennie otwierać, by próbować, by trafić coś lepszego. No i musiałem kupić Roberta Lewandowskiego, po prostu musiałem. Obiecałem to wam i obietnicy dotrzymałem. Wysnajpię go. Trafiłem! Roberta Lewandowskiego! Oczywiście nie sprzedam go po streamie. Do końca FIFA karta. To była przemyślana inwestycja, ludzie. Zagrajmy nim chociaż jeden mecz. dwadzieścia jeden koła na koncie zostało. Ja nie wiem, ile zarobiłem z tych pięćdziesięciu K F P. Nie wiem, czy nawet milion wyszedł, tak szczerze. Sprawdźmy najlepszego napastnika w grze. Zobaczmy statystyki lewego. dziewięćdziesiąt trzy tempa, dziewięćdziesiąt pięć driblingu, dziewięćdziesiąt osiem strzelania, osiemdziesiąt siedem podań. Fizyczność ma. Zbustowana zwinność i równowaga, stylem gry wytrzymały, silny. Są zamiast Gorecki. Ej, dobre. Ile tego pingu? Okej. Jest to pierwszy mecz kupionego, powtarzam, kupionego Roberta Lewandowskiego, niestety. Będziemy jeszcze próbować coś trafiać, choć gra nie zachęciła do tego. Jakiegoś Jorginho na dniach wpakować do zespołu. Ronaldo tutaj będzie karmił teraz podaniami Roberta Lewandowskiego. No znerfione są teraz troszkę te prostopadłe, musimy grać. Musimy grać w futbol, to jest najważniejsze. Lewy, pierwsze uderzenie będzie Lewandowski!
No i jest Icardi, czy okaże się być lepszym napastnikiem od Roberta Lewandowskiego, ale Syle wrócił, ale do, dokąd on wrócił? Do szatni zaraz wróci. I teraz Kimmich. Jest to porozumienie z Bayernu, cyk. Może fineska jakaś? I dobitka Comana, jest, jest, Bayern w akcji. Lewy? Tak! dwa do jednego. Ładnie. Wymiana podań. Gramy w piłkę nożną. I teraz Ronaldo, dobrze. Lewandowski. Jeszcze zgramy to do środka. Kimmich. Fantastyczne wejście. Lewandowski trzy do jednego. Ładnie. Znajduje sobie miejsce, ucieka od obrońców. Akurat na razie czuć jego inteligencję w ataku. Jeszcze jak się to zgra z moją inteligencją, to to będzie jakiś kosmos. Wykończył, mógł więcej troszkę wykończyć o jedną, choć teraz Nedved trafia dwa do trzech, bardzo możliwe, że tego nie wygraliśmy. I wchodzisz. Czemu to nie jest Coman? Jak oni się pozycjami wymieniają? Lewy! Tak! Hat-trick! cztery dwa. Gol. Lewandowski! dwa pięć! Pyk. Jeszcze raz. <laughs> Jak scyzoryk niestety się biedak złożył, ale będzie to już ostatni gwizdek. Pierwsze zwycięstwo z Robertem. Ta karta jest, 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 jest okej, ale będzie jeszcze lepsza, gdy damy mu numer dziewięć. Kimpembe i Varane. Oni mają zatrzymać Toty lewego. Lewy. Bez zielonego próbuje też strzelać. Lewandowski znów z dystansu, no bliżej. Lewy. Jest jeden do zera, nawet Kimpembe nie jest w stanie go zatrzymać. Ale fajne ruchy nim siadły przed tym. Prawie jakby miał pięć gwiazdek sztuczek. Są? Robert! dwa do zera, kapitalne wejście i Kimpembe ponownie załatwiony. Jego szósty gol od transferu. Jesus, dawaj, dawaj, szybszy. Jest lewy. Odepchnij Kimpembe, prawa noga, fineska. Kurde, ten menią. Znaczy, gra mi się lepiej niż ostatnio. Lewy siłowo. Nie nastawiałem się dzisiaj na jakieś mocne granie w FUT Champions, dlatego jutro, jutro będzie bilans. Obecnie wynosi on jeden do zera. Idziemy po drugie zwycięstwo. Przedłużyli FUT Champions, Ozzy. Fajnie, fajnie, bo no, jeszcze dzisiaj jeden meczyk chcę zagrać, bo po prostu chcę grać tym lewym. Ale cieszę się, że będę mógł zagrać w poniedziałek i trap! Top! <laughs> No lewy tutaj leci po rekord bramek w lidze weekendowej, a Ronaldo przy nim, no to jak amator trochę. Dobra, Campbell, nie boję się go za bardzo. Messi pięć milionów, sto siedemdziesiąt tysięcy. Ale serio, jestem ciekaw, na kogo rywal bardziej zwraca uwagę. Lewy czy Ronaldo? Myślę, że bardziej rzuca się obecnie w oczy Lewandowski i dopiero później widzi tego Ronaldo. A teraz Coman!
Lewandowski! No silne te strzały ma. Główka? Ale po co? Po... Jezus? Może teraz, jak ten Campbell skacze. U mnie nigdy tak nie wyskoczył! No tyle meczów nim zagrałem, a on ledwo co dupę z ziemi unosił. O jest, prostopadła, spróbujmy sprowokować trapem. No syle. Jezus, cyk, cyk, zatrzymujemy się, podanie Kimmich! Jeszcze Ronaldo, Ronaldo, ja zapominam, że on jest tutaj. Ale nie wiem, jakoś tak niewidoczny, tyle. Castro lewego, fajnie, cieszę się. Wydał znacznie więcej ode mnie, więc zasłużył wreszcie na coś porządnego, jeśli wcześniej mu nic nie leciało. Lewandowski! Coraz bliżej jesteśmy. Ja pierdzielę, no co ten Donnarumma robi? Centra na Ronaldo. Ronaldo! Lewandowski! Nie ma, no nie ma. Jest! Jeden do jednego, co za napastnik! Brawo, Ronaldo! Oj, Alfonso, boska piłka. Lewy, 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 dwa do jednego, tak jest! Brawo, Robert! I czy rywal coś będzie zmieniał na pe... Solidny, co nie? Jestem pozytywnie zaskoczony też, na razie na nic, nic na nim nie straciłem. Sprzedam go pewnie po lidze weekendowej. Wierzę, znaczy wie, nie wierzę w nic, ale chciałbym bardzo trafić go niewymiennego, bo jest mega. Dałbym mu takie dziewięć na dziesięć, ze względu na to, że nie ma pięciu gwiazdek sztuczek, czy tam słabszej nogi, ale nie rozczarował mnie w tych trzech meczach, patrząc na to, że nie spodziewałem się, że serwery będą wchodzić w miarę okej. Byłem nastawiony na kompletną tragedię. Dużo gadam, wiem, ale serio, robi robotę i mam nadzieję, że w tym tygodniu też wbije pierwsze czternaście zwycięstw w lidze weekendowej. Wpadajcie dzisiaj o osiemnastej na Twitcha. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się. Cześć!